Witam wszystkich, jestem Andi. A to jest Battlefield. Jak widzicie, wygrywamy. Już prawie koniec. Ale ja mam nawet dobre staty. O, dobre, 12 na 17. 10, a byłem lepszy, tylko musiałem zejść z komputera. No i nie dało rady. Ojej. Dostał tam przygwożdżenie. Na pewno. Kurde, to już koniec, a przegrywaliśmy, a objęliśmy prowadzenie. O nie, nie. Będą na mnie polować. Jeśli tu wyjdą, będą chcieli polować, założę się. Wow! To było dobre. Wiedziałem. Mówiłem, mówiłem. Ale nikt mnie nie chciał słuchać. <laughs> Nie no, żartuję, dobra. Co tu dalej? Martini, Martini. Nie chcę Martini, na niego zrespimy. O kurde, ale jest leczenia. Jest tu co poleczyć. I znów się wpakowałem w jakieś błoto, bo chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto. No i właśnie wpadłem w to błoto. Cisza, Blade jest przede mną? A za mną, słuchajcie, kolega. Coś mu nie idzie. Kurde, znowu to samo. Ja nie mogę, zapomniałem, że to jest to. A. No nic. Gramy dalej. Ja nie mogę. To nie... To jest ten sam, tak. Na niego respimy najlepiej.
Oj, oj, oj. Jaki rozpierd. O kurka wodna. Dobra, i wchodzimy. Aaaa! Nie, no myślałem, że jedna osoba tam jest. A tak to bym wrzucił granata i by... O, poszliby. 15 na 20. 1. Kurde no. Martin, gdzie ty? O Boże, co ty tu robisz, człowiek? Na A na B lepiej. Bo bliżej do nich. Helikopterem nie latam. Znaczy latam umiem, ale nie chcę teraz. Dobra, idziemy dalej. Tu chyba były te ci gnoje pieprzone. Dobra, idziemy dalej. Albo i nie tutaj. No tak. Asysta. Kurde, mało w tej broni amunicji. A ona jest taka dobra, ale mało. Leżysz, kolego. Przeładowujemy sobie. Lecimy, lecimy. I zginiemy, coś czuję. A! Kurde, już myślałem, że zginę i tabulator nacisłem. No nie. Niestety nie od razu się ginie. A, i zwycięstwo. O, twój zespół wygrał. 17 na 22 i tak. No dobra, dobra. Nie najgorzej. Następna runda za 44, 42, 41. Szukasz. Gwiazdka za służbę P90. Dobra, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Nara.